Ja nadal jestem w Sopocie i nie wiem, czy wiecie, ale to właśnie w tym mieście istnieje najstarszy kebab w Polsce. W restauracji, do której dzisiaj właśnie was zabieram, kręcą kebaby od 50 lat, od ponad 50 lat. Ponad 50 lat na rynku z kebabem brzmi dumnie. Z tego, co czytałem i widziałem, to kebab, którego tam dzisiaj zjem, to nie będzie taki kebab, jaki my znamy. To nie będzie kebab na cienkim cieście, ani kebab na grubym cieście. W miejscu, do którego idziemy, kebab wygląda nieco inaczej. Miejsce trochę ukryte, ale udało mi się je znaleźć. Zamówiłem trzy pozycje. Pierwsza pozycja to jest kebab shish, czyli mięso wołowo-baranie zamknięte w chrupiącej bułce z surówką z kiszonej kapusty, ogórka i cebuli. No i oczywiście sos do wyboru, wziąłem mieszany. Druga pozycja to jest kubba. Wiecie, co to jest kubba? Ja też nie wiem, ale wiem, że to jest ciasto ryżowe nadziane mięsem wołowym, także zobaczymy. Czegoś takiego jeszcze nie jadłem. Ostatnia pozycja, którą zamówiłem, to haszu, czyli wyśmienita bułka nadziana mięsem wołowym i sosem. Ciekawie. Mam już kebaba, jak widzieliście, to mięso to nie było takie jak w normalnym kebabie. Tutaj to jest shish kebab, czyli mięso mielone kręcące się na takich szpadach, tak jak zresztą widzieliście. Dobra, testuję go, jestem mega ciekaw. W ogóle fajnie to wygląda, fajna bułka, pierwszy raz coś takiego jem. Dużo ogórka, dużo cebulki. To mięso w tej dużej bułce trochę ginie. Wiem, że jest też opcja zamówienia dużego tego kebaba i on po prostu ma dwa kawałki mięsa, a nie jeden. No ale w tym małym, którego ja wziąłem, ewidentnie mięso czuć najmniej. Czuję ogórka, czuję cebulę, czuję sos, no i przede wszystkim czuję bułkę. Spodziewałem się czegoś lepszego. Ewidentnie jest tutaj za mało mięsa, a za dużo innych rzeczy, żebym dobrze poczuł jego smak. No jeśli mam być szczery, to nic specjalnego. Wjechała kolejna pozycja, czyli haszu. Bułka jest taka sama z tego, co widzę. No tej bułki stanowczo tutaj jest wszędzie za dużo, i w kebabie, i w tym haszu. Ciekawy sos pomidorowy, lekko słodki, lekko też pikantny. Pierwszy raz jem coś takiego. Takie jakby troszeczkę cynamonowe, albo mi się wydaje. Ogólnie smaczne, lepsze niż ten kebab. Niezłe i tutaj naprawdę czuć już bardziej pikantność, więc na takie chłodne dni jak dzisiaj idealne. Trochę mi to przypomina bułę z pieczarami, ale czuć mięso, jest naprawdę okej. No i mamy ostatnią pozycję, czyli kubba. Ciasto ryżowe z tym samym nadzieniem, co przed chwilą było w haszu, więc zapowiada się całkiem nieźle. Ciekawi mnie ta kula bardzo, patrzcie. Mega gorąca jest. Mam tu sosik i podejrzewam, że to jest ten sam sos, co przed chwilą na tym haszu.
Ua, mega gorące. Tak wygląda w środku. Zdecydowanie najsłabsza pozycja ze wszystkich trzech. Znowu po prostu najbardziej czuję ciasto. Tak samo jak tam było najbardziej czuć bułkę, to tu czuję najbardziej to ciasto ryżowe. No, to mi nie podchodzi. Taka zapchaj dziura trochę. Farsz jest fajny, bo to jest to samo, co było w tym haszu. Jakoś chyba w tej bułce było po prostu więcej farszu i mniej było czuć buły. Te buły są po prostu tu za duże według mnie. Za mało jest farszu, za dużo jest bułki. No a tutaj to ciasto jest za grube, patrzcie. Widzicie, jaka skorupa? Chowam na później, ale nie podchodzi mi to. Myślę, że warto tutaj przyjść w ramach ciekawostki, no bo jest to najstarszy lokal w Polsce serwujący kebab, chociaż to nie jest taki kebab, jaki wy znacie, zresztą widzicie. Fajna ciekawostka, fajnie tego spróbować, ale to nie jest do końca mój smak. Haszu to jest najdroższa pozycja z tych wszystkich i zdecydowanie najlepsza, najbardziej mi smakowała. Dajcie znać, co myślicie o tym jedzeniu, no bo na pewno go kojarzycie, jest tutaj 53 lata, więc myślę, że parę osób się tutaj przewinęło i spróbowało. No mi tak do końca nie podchodzi.